Dzień dobry Państwu, witam serdecznie przedstawicieli mediów podczas naszej konferencji prasowej w Przemyślu. Witam serdecznie współuczestników tej konferencji prasowej, naszych liderów, naszych posłów, pana profesora Andrzeja Zapałowskiego, pana posła Grzegorza Brauna. Witam serdecznie też wszystkich naszych sympatyków, którzy zgromadzili się dookoła. Dziękuję bardzo za przybycie. W tej chwili jest czas dla mediów, za chwilę będzie ten czas dla Państwa, dla sympatyków. Szanowni Państwo, być może wiele osób się zastanawia, z kim PiS będzie chciał utworzyć koalicję wówczas, kiedy zabraknie kilku miejsc do większości parlamentarnej. Mieliśmy taką sytuację w ostatnim czasie. Jeżeli ktoś chce dowiedzieć się, z kim PiS jest skłonny zawrzeć koalicję, to powinien przyjechać właśnie tutaj, do Przemyśla, bo to jest właśnie miasto, w którym radni PiS utworzyli koalicję z radnymi SLD. To nie jedyny przypadek, gdzie PiS poszedł na współpracę z SLD. Takich samorządów w Polsce jest więcej. Partia przedstawiająca się jako partia antykomunistyczna, jako partia prawicowa, jako partia antylewicowa, w rzeczywistości woli współpracę z lewicą, z postkomunistami, niż z ideową prawicą. Jarosław Kaczyński to polityk, który nigdy nie złożył propozycji współpracy Konfederacji, nigdy nie szukał współpracy z ideową prawicą. A jego zastępca, pan Adam Lipiński, po wyborach, w których Konfederacja weszła do Sejmu, ujawnił długoletni, wieloletni plan, który był w ramach przywództwa partii Prawo i Sprawiedliwość. Był to plan, aby nie pozwolić rozwinąć się i odrodzić w Polsce prawicy narodowej, prawicy niezależnej, prawicy konserwatywnej czy właśnie wolnościowej. Szanowni Państwo, sytuacja współpracy na polu parlamentarnym słabo została przedstawiona konserwatywnym wyborcom. Dlatego dam kilka przykładów, żeby Państwo wiedzieli z pierwszej ręki w Sejmie. Wiem, że relacjonuje to obszernie poseł Grzegorz Braun. Staram się o tym również mówić w wywiadach w mediach niezależnych, które pozwalają, dają czas, żeby o tym mówić. Ale przypomnijmy, to, że Włodzimierz Czarzasty, człowiek, który nazywa wejście do Polski wojsk sowieckich, jest wicemarszałkiem Sejmu, to hańba dla polskiego Sejmu. I to jest bezpośrednim wynikiem decyzji przywództwa PiSu. Nie ma żadnych przepisów regulaminu Sejmu, które przesądzałyby, że komuniści mają mieć swojego człowieka w prezydium Sejmu, a Konfederacja nie. Politycy PiSu bronią się, że Lewica ma większy klub, a my rzekomo nie zasługujemy. Jest na to bardzo prosta odpowiedź. Po pierwsze, prezydium Sejmu można powiększyć, tak żeby każda niezależnie wybrana opcja polityczna miała przedstawiciela w prezydium.
Po drugie, lewicę można po prostu pominąć. Niemożliwe, a jednak w Senacie dla przykładu PSL miał marszałka, mimo że nie ma tam wystarczająco wielu senatorów. Z kolei w poprzedniej kadencji Sejmu, kiedy PiS rządził w Sejmie, PSL w Sejmie nie miał wicemarszałka, chociaż miał klub. Szanowni Państwo, to jest kwestia czysto uznaniowa. Nie dajmy sobie wmówić, że PiS był zmuszony w jakimikolwiek okolicznościami politycznymi do tego, żeby Czarzastemu dać wicemarszałka. To, że ten postkomunista jest w przywództwie sejmowej większości i w prezydium Sejmu, w przywództwie całej Izby, a nie ma tam nikogo z Konfederacji, to jest literalnie wynik przywództwa, decyzji przywództwa Prawa i Sprawiedliwości. Drugi przykład. Która komisja w Sejmie jest najbardziej wrażliwa ze względów światopoglądowych i ideowych? Jest to Komisja do Spraw Rodziny i Polityki Społecznej. Jeżeli są jakieś projekty mające wymiar moralny, to one trafiają do tej komisji. Komu PiS oddał, rozdzielając komisje sejmowe, przywództwo w tej Komisji do Spraw Rodziny i Polityki Społecznej? Oddał skrajnej lewicy.
Wice.
Pani Magdalena Biejat, przedstawicielka właśnie skrajnej lewicy, została najpierw przewodniczącą tej komisji, później po protestach społecznych zostało to zmienione. W tej chwili, jak mi podpowiada tutaj poseł Grzegorz Braun.
Nie koryguję. Nie koryguję.
Tak, więc jak to się mogło stać? No w oczywisty i bardzo prosty sposób. PiS działa w ten sposób, że nie chce własnymi rękami topić dobrych konserwatywnych projektów, więc najwygodniej jest PiSowi wziąć konserwatywne projekty, oddać przewodniczącemu komisji, rozłożyć ręce, no to jest nie od nas człowiek. On wstrzymuje, on zamraża te projekty. I w ten sposób pani Biejat, skrajna feministka, skrajna lewica, została szefową Komisji do Spraw Rodziny. A był przecież kontrkandydat. Tym kontrkandydatem był poseł Grzegorz Braun. Czy poseł Grzegorz Braun ma jakieś wady, które czynią go niewybieralnym dla partii rzekomo prawicowej? No najwyraźniej chyba tą wadą jest właśnie ta ideowość i ten konserwatyzm w stężeniu już nieakceptowalnym dla przedstawicieli formacji obecnie rządzącej. Trzeci przykład, który chciałbym dać tutaj na forum parlamentarnym, to kwestia głosowań. Przeanalizujcie Państwo zgodność głosowań. Są internauci, którzy użyli nowoczesnych narzędzi informatycznych, żeby liczyć nawet zgodność głosowań. I zgodność głosowań pomiędzy PiS-em a Lewicą jest, proszę Państwa, zdumiewająco wysoka. PiS przegłosowuje w różnych głosowaniach poprawki proponowane przez Lewicę. Wspólnie przegłosował podwyższenie podatków. Posłowie Lewicy sekundują PiSowi, chwaląc z mównicy PiS za podnoszenie podatków, podczas gdy my, posłowie Konfederacji, protestujemy przeciwko temu. I przypomnę, że jestem kandydatem na prezydenta, który zadeklarował jako jedyny, że kiedy wygra wybory prezydenckie, nie podpisze żadnej ustawy podnoszącej podatki albo zmieniającej je na niekorzyść naszego społeczeństwa. Kolejna rzecz, którą chcę powiedzieć, poza tym parlamentarnym sojuszem PiSu i postkomunistów, to kwestia szanowni państwo, współpracy z konkretnymi postaciami. Pan Stanisław Piotrowicz, wywodzący się właśnie ze środowiska komunistycznego, który został wprowadzony do serca ustrojowego naszego państwa, czyli do Trybunału Konstytucyjnego, to nie jest przypadek odosobniony. Pamiętam doskonale, gdy byłem najmłodszym posłem w polskim Sejmie, jak rządził wówczas PiS, między innymi stawiając na postkomunistę w wymiarze sprawiedliwości, zdaje się, że zrobił go wtedy wiceministrem, sędziego Andrzeja Kryże. Mało kto wie, że ten człowiek, którego PiS wówczas zrobił wiceministrem sprawiedliwości, był synem jednego z morderców, jednego z osób, które skazywały rotmistrza Pileckiego na śmierć. To nie są jakieś przypadkowe, proszę Państwa, koincydencje. To są takie komunistyczne dynastie. I rolą partii prawicowych w Polsce jest takie komunistyczne dynastie odsuwać od wpływu na instytucje państwowe, odsuwać od wpływu na wymiar sprawiedliwości, a nie tylko bić pianę i dawać im drugi oddech, dawać im drugie życie w drugim pokoleniu. Trzecia sprawa, o której tutaj chciałem wspomnieć, to jest jeszcze wieloletni skarbnik PiSu. Każdy, kto orientuje się trochę, jak działa polityka, zdaje sobie sprawę, że jedną z najważniejszych osób w każdej partii politycznej jest ten, kto trzyma pieniądze. Kto był wieloletnim skarbnikiem w PiSie? Przez wiele lat, kilkanaście chyba. Pan Stanisław Kostrzewski, były członek Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej. Przypadek? Nie sądzę. Najbardziej zaufana osobista sekretarka Jarosława Kaczyńskiego, słynna pani Basia. Wcześniej pracowała w czasach lat 80., a więc kiedy komuniści spadali na cztery łapy, pracowała gdzie? W kancelarii premiera, czy też w Radzie Państwa. Zaufana osoba systemu komunistycznego, obecnie zaufana osoba prezesa Kaczyńskiego. To wszystko nie są przypadki. Jarosław Kaczyński ma słabość do osób, które są takimi technokratami władzy, wywodzącymi się z dobrego, sprawdzonego grona towarzyszy komunistycznych. I jednocześnie ma fobię na punkcie ludzi z ideowej prawicy, bo uważa, że tacy ludzie jak my to są ludzie, którzy robią problemy, bo oni wierzą w jakieś idee, oni ciągle czegoś chcą. Tutaj jeszcze jedna rzecz, o której chcę wspomnieć, to jest poziom pewnej degrengolady moralnej, która ta partia osiągnęła, co państwo również tutaj odczuwają jako mieszkańcy Przemyśla czy mieszkańcy Podkarpacia. Wiecie państwo doskonale, że w tle tej roszady, do której doszło w Radzie Miejskiej, wedle nieoficjalnych informacji przekazanych mi przez działaczy związanych z Konfederacją w Przemyślu, informacji, które boją się opisać wprost i podać media, stoi romans pomiędzy radnymi. No proszę państwa, czy o polityce samorządowej mają decydować romanse? Kiedy zapoznawałem się z tymi informacjami, czułem się, jakbym czytał scenariusz telenoweli, a nie informacje o polityce lokalnej. Druga sprawa, która została nagłośniona na cały kraj, do dziś niewyjaśniona, zamieciona pod dywan rękami funkcjonariuszy służb specjalnych, a więc tak zwana afera podkarpacka, w którą zostały uwikłane nazwiska czołowych polityków na styku przestępczości zorganizowanej, prostytucji i przywódców naszego państwa, jeszcze z rolą obywateli, cudzoziemców obdarzonych obywatelstwem przez prezydenta naszego państwa. To są sytuacje nieakceptowalne. My się na takie sytuacje nigdy nie zgodzimy. I dlatego właśnie wszystkie siły polityczne boją się Konfederacji, boją się mnie jako kandydata ideowej prawicy, gotowe byłyby paktować z diabłem albo debatować z kimkolwiek, byle tylko nie ze mną.
Ponieważ boją się tego naszego idealizmu. To jest, proszę Państwa, sytuacja, w jakiej jesteśmy. To jest przekaz niezmącony żadnym oportunizmem, niezmącony żadnym konformizmem, z którym przyjeżdżam tutaj do Przemyśla z dobrą wiadomością, że wyborcy patriotyczni, że wyborcy konserwatywni wreszcie otrzymują prawdziwą alternatywę. Tą prawdziwą alternatywę tworzy od zeszłego roku Konfederacja. Ta prawdziwa alternatywa w wyborach prezydenckich wyłaniała się w ogniu rywalizacji, twardej rywalizacji w prawyborach Konfederacji i teraz w ogniu twardej rywalizacji w wyborach prezydenckich. Walczę o wejście do drugiej tury, chcę wygrać z Rafałem Trzaskowskim po to, żeby wyborcy prawicowi w całym kraju mieli alternatywę i nie byli skazani na wybieranie mniejszego zła.
Szanowni Państwo, w latach 80. byłem w prezydium Tajnej Krakowskiej Komisji Niezależnego Zrzeszenia Studentów. Pamiętam, jak wielu z Państwa czerwiec 89 roku. Dano nam 35% wolności. Myśmy jako młodzi ludzie protestowali przeciwko temu. Obiecywano, że to na chwilę. Ta chwila trwa 30 lat. Przez 30 lat mamy 35% tak naprawdę niezależności. Ale ciągle tracimy w gospodarce, w polityce, na rzecz innych. Dzisiaj potrzebujemy kandydata, który zmiecie w końcu układ okrągłego stołu, że ci sami ludzie nie będą się tasować. Proszę zwrócić uwagę, w PiSie, Platformie Obywatelskiej są ci sami ludzie, tylko się tasują. Zmieniają się, jeżeli ktoś na kogoś się obrazi. Nie o to chodzi. Chodzi o zmianę systemu. Mieszkańcy Podkarpacia oczekują prawdziwej propolskiej polityki rolnej. Mieszkańcy Podkarpacia oczekują prawdziwej polityki zagranicznej, gdzie będzie reprezentowana polska racja stanu. Przede wszystkim Polacy zza kordonu, w którym się znaleźli nie swojej woli, wołają, żeby w końcu zaczęto ich traktować jak część narodu i upominać się, dbać o nich, a nie dbać o państwa, które nimi w tej chwili zarządzają. Proszę Państwa, my dzisiaj musimy zadbać o swoją przyszłość. Ja bardzo często mówię swoim studentom, nie dbajcie o siebie, nie dbajcie o swoje dzieci, ale zadbajcie o wasze wnuki, żeby one miały więcej Polski niż wy dziś macie.
Krzysztof Bosak, jedyna realna alternatywa dla układu okrągłego stołu.
Dla tego układu, w którym trwa tasowanie talii znaczonych kart. Jedną z takich kart rzucił na stół w ostatnich dniach pan prezydent Duda. Karta praw rodziny, jak to dumnie, szumnie brzmi. Ale to są te słowa, które Krzysztof Bosak niesie w swoim programie wyborczym, które Konfederacja wprowadziła na rynek polityczny w ostatnich kwartałach, w naszych poprzednich kampaniach. Bardzo się cieszymy, że prezydent Duda czerpie natchnienie z dokumentów programowych i z wypowiedzi naszego kandydata, ale czas, żebyście Państwo zrozumieli, że to jest szulerka polityczna, że to jest nieczysta gra, to jest liczenie na krótką pamięć wyborców, którzy, tak liczy prezydent Duda i jego sztabowcy, zapomnieli może, że ta prezydentura trwa już piąty rok. I oto piąty rok nie jest wypowiedziana konwencja stambulska, nie jest wypowiedziany pakiet klimatyczny. Jutro nasz kandydat na Śląsku będzie się upominał o to, żeby polski przemysł wydobywczy nie był paraliżowany przez głupie lub i zbrodnicze, kryminalne, zdradzieckie decyzje tych, którzy dzisiaj stoją na czele państwa i narodu. Nasz kandydat upomina się o bezpieczeństwo życia ludzkiego wraz z całą Konfederacją. Gdzie jest to bezpieczeństwo? Gdzie jest ta gwarancja? Leży projekt w zamrażarce sejmowej, jest większość teoretyczna i tylko brak woli politycznej ze strony tych, którzy dzisiaj mają monopol władzy, przesądza o tym, że Rzeczpospolita Polska nie jest miejscem, w którym życie ludzkie od poczęcia do naturalnej śmierci byłoby gwarantowane. Inne sprawy. Aneks do raportu o likwidacji WSI, gdzie się podziewa? Ogłosili Duda z Kaczyńskim, że nie trzeba tego publikować, bo to bardzo nieciekawe. No to jak nieciekawe, to publikujcie, towarzysze. Naród rzuci okiem, ziewnie i zapomni. Ale nie publikują. Wielowektorowa polityka zagraniczna. Gdzie ona jest dzisiaj? Nie ma jej, dlatego że polska racja stanu, polski interes narodowy zostały oddane w depozyt obcym ambasadom. Nie ma w tym żadnej przesady. To obce ambasady wypowiadają się dzisiaj. Zobaczcie Państwo, jakie to uwłaczające. To nawet nie prezydenci, nie sekretarze stanu z obcych stolic, tylko już wprost ambasadorowie komentują i w autorytatywny sposób zdają się przesądzać o tym, jakie będą główne pryncypia polityki w dziedzinie obronności. To są rzeczy dramatyczne i oby nie tragiczne. Można odwrócić ten fatalny trend, wybierając Krzysztofa Bosaka na prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Nie dajcie Państwo wpędzić się w tę sieć fałszywych alternatyw, tych rozważań, gdzie tu będzie mniejsze zło, jak oddać głos w pierwszej, w drugiej turze.
Nie rozważajcie wyboru mniejszego zła. Wybierzcie od razu większe dobro, wybierzcie Krzysztofa Bosaka. Nie wybierajcie podróbek, nie wybierajcie produktów polskopodobnych, wybierajcie najjaśniejszą, suwerenną Rzeczpospolitą Polską, wybierajcie polską rację stanu, polski interes narodowy. Tu właśnie w Przemyślu te rzeczy powinny być, chwała Bogu, są jeszcze najbardziej oczywiste dla znacznej, znacznej większości naszych rodaków. Rzecz w tym, żeby dotrzeć do tych rodaków z przekazem Krzysztofa Bosaka w tym skromnym czasie krótkim, który pozostał nam do dyspozycji, przy tej miażdżącej przewadze medialnej, przy tej kanonadzie, stałym ostrzale ze strony mainstreamowych ośrodków dezinformacyjnych. A zatem, szanowni państwo, wy, tu już powoli przechodzimy z konwencji konferencji prasowej do konwencji wiecu wyborczego. Wy, którzy nas tutaj otaczacie, którzy tak licznie się tutaj gromadzicie, miejcie świadomość, że to wy osobiście jesteście najważniejszym nośnikiem informacji w tej kampanii wyborczej. Owszem, plakaty, banery, bardzo się cieszymy, że one się rozchodzą na pniu, że już zniknęły kolejne dodruki, ale każde z was jest najważniejszym ogniwem w tym łańcuchu informacji i liczymy na to, że także z dzisiejszego spotkania, poza przekazem medialnym, który to nas bardzo cieszy, że gwarantuje nam tak liczna obecność mediów regionalnych i centralnych, tutaj również reprezentowanych, liczymy na pełny przekaz z tego wydarzenia politycznego, ale także każde z was, szanowni państwo, każdym zdjęciem, wzmianką, tweetnięciem, notką, nawet i rytualnym lajkowaniem na Facebooku wiele może wnieść w tę kampanię wyborczą. Róbcie to. Z góry za to bardzo dziękujemy. Robicie to właśnie dla siebie, dla swoich dzieci, swoich wnuków.